Pograłem w The Last of Us dwa Remastered, a tak naprawdę to pograłem tylko w tryb bez powrotu. No bo nie będę ukrywał, że nie mam ochoty i nie mam nastroju, żeby przechodzić ponownie The Last of Us dwa. To jedna z najbardziej depresyjnych i przygnębiających gier wysokobudżetowych. Sprawdziłem tylko jeden level i faktycznie zmiany graficzne są, są one dosyć małe, też zależy od tego, jak pamiętacie dobrze The Last of Us dwa, no ale to była świetnie wyglądająca gra na P S cztery, teraz wygląda no lepiej, troszeczkę jest ostrzej, troszeczkę faktycznie momentami można zauważyć pracę, którą wykonali nad cieniem czy nad oświetleniem, no i mamy też lepszą rozdzielczość, więc dla niektórych to jest warte uwagi i warte pieniędzy. Na pewno jeżeli ktoś nigdy w The Last of Us dwa nie grał, no to to jest teraz ta definitywna wersja, którą no, wypada się zainteresować, jeżeli w dwójkę chcecie zagrać. Ale bez powrotu, to jest ten element tego remastera, który mnie interesował od początku i to jest element, który moim zdaniem, no czy jest warty pięćdziesiąt złotych? Raczej tak, chociaż z drugiej strony Sony jest trochę zabawne, bo jakiś czas temu udostępnili darmowy tryb dodatkowy, rogalikowy, czyli jak bez powrotu, do God of War'a. Do God of War Ragnarok otrzymał za darmo tryb Valhalla, który jest podobno, bo sam nie grałem, ale z tego co czytałem opinie i słuchałem opinii naprawdę różnych ludzi z różnych źródeł, no to ten tryb rogalikowy God of Warowy jest fenomenalny i jest za darmo. Natomiast w The Last of Us dwa otrzymujemy ten tryb jako właśnie część remastera. Pomijając już kwestie cenowe, to bez powrotu moim zdaniem jest naprawdę świetnym trybem. Jest wciągający, jest całkiem rozbudowany, więc jest nawet czymś lepszym trochę niż się spodziewałem, bo wydawało mi się, że to będzie trochę skromniejszy tryb. Natomiast no, jest to po prostu seria wyzwań. Tak jak już padło wiele razy, jak widzicie w miniaturce, to jest tryb rogalikowy, więc oznacza to, że umieramy, no to zaczynamy od początku. Nie ma tu za bardzo czegoś takiego jak w grach roguelike, że mamy taki stały progres, że na przykład w Dead Cells sobie odblokowujecie jakiś przedmiot, no i potem ma-, macie szansę ten przedmiot znaleźć od początku gry i tak dalej. No ale z drugiej strony to nie jest gra roguelite'owa, tylko to jest tryb roguelite'owy, więc no to jest krótsze, więc tu no nie byłoby nawet przestrzeni moim zdaniem na jakieś takie permanentne unlocki. Natomiast no możemy odblokowywać chociażby takie rzeczy jak wyzwania dodatkowe, które się potem pojawiają już od początku, więc zawsze coś. Natomiast sama struktura jest bardzo prosta. Zaczynamy w takiej naszej kryjówce, bazie. Na początku nie mamy tam nic do roboty, no bo nie mamy jeszcze żadnych nagród i zasobów, więc podchodzimy do mapki. Na tej mapce wybieramy sobie początkową lokację. Na początku nie mamy żadnego wyboru, po prostu jest jedyna dostępna misja, a potem to się rozwidla, więc możemy się, możemy zdecydować, czy chcemy pójść w jedną stronę, czy w drugą stronę, trochę jak w Slay the Spire sobie wybieramy, prawda, którędy chcemy iść, że tak powiem, do celu, czyli do walki z bossem, to tu też czasem możemy wybrać jedną z dwóch dostępnych misji do przejścia.
I te misje są różne. Są cztery bodajże rodzaje tych wyzwań, które tu są dostępne. Mamy na przykład szturm, takie najbardziej podstawowe i dostępne od początku, to po prostu wrogowie atakujący nas w falach. I w tym trybie, co jest ciekawe, nie od początku ci przeciwnicy wiedzą, gdzie jesteśmy, więc tutaj jest pole do popisu, jeżeli chodzi o skradanie się i eliminowanie wrogów po cichu. Są tam trzy fale chyba, czy cztery, pokonujemy wszystkich, po każdej fali mamy szansę podbiec do takiego pojemnika ze sprzętem, żeby jakieś zasoby zgarnąć. Zasoby są też porozrzucane po całych mapkach, no bo oczywiście crafting ten The Last of Usowy jest tutaj w pełni wykorzystywany tak jak w normalnej grze, więc tworzymy tam bomby, jakieś koktajle Mołotowa, apteczki, potem kolejna fala i tak dalej do końca. No jak przejdziemy, to wracamy do kryjówki, gdzie możemy wykupywać upgrade'y, gdzie możemy no też tworzyć przedmioty, gdzie możemy przede wszystkim rozwijać sobie broń. Te ulepszenia i tak dalej, to wszystko działa tak, jak działa po prostu w The Last of Us dwa normalnym, czyli mamy te pigułki, tak, które służą jako ulepszenia naszej postaci, statystyk. Możemy sobie ulepszać broń w taki sam sposób. Jedna nowość, jeżeli chodzi o ulepszenia, to jest po prostu taka szafeczka, do której podchodzimy i tam możemy sobie kupić pewne rzeczy, na przykład broń albo amunicję i te rzeczy dostępne w tej szafeczce, sklepie są losowo dobierane, możemy sobie rerolować też, jeżeli chcemy, co tam w tej szafce jest dostępne. No i potem idziemy znowu do mapki, wybieramy kolejną misję i to już może być albo ten sam tryb, albo może wybierzemy sobie jakiś inny tryb, jeżeli będzie oczywiście dostępny, bo są dobierane losowo, ale inne pozostałe tryby rozgrywki, no to na przykład Hunted, to jest tryb, w którym jesteśmy dosłownie, no, jesteśmy ofiarą i polują na nas po prostu wszyscy przeciwnicy i po prostu wiedzą, gdzie jesteśmy, gonią nas, to mogą być zwykli ludzie, Są, to mogą być zombiaki i musimy przetrwać przez minutę chyba z kawałkiem, czy dwie minuty. I to jest naprawdę mega stresujący tryb, bo no nie ma chwili wytchnienia, znaczy jest może drobna chwila wytchnienia, ale cały czas musimy praktycznie uciekać, często jest bardzo lepszą opcją uciekanie i co, co jakiś czas tylko zabijanie czy odpychanie kogoś. Jest to bardzo stresujący tryb. Jest też tryb, w którym musimy przejąć safe pilnowany przez przeciwników, no i jest też tryb, w którym musimy pilnować naszego towarzysza, który też pojawia się na mapce i atakują go przeciwnicy. Bo w niektórych mapkach ogólnie też losowo to jest chyba dobierane, właśnie na niektórych miejscach mogą towarzyszyć nam dodatkowe postacie. Postaci tu jest do wyboru sporo, praktycznie każda postać z The Last of Us dwa, jaka się pojawiała, ważniejsza, jest tu dostępna jako postać grywalna i co fajne, są różnice między tymi postaciami. Ellie jest najbardziej wszechstronna, Dina jest trochę lepsza, jeżeli chodzi o crafting, Abby jest lepsza w walce wręcz i tak dalej. I te postacie odblokowujemy po prostu, im, im dłużej gramy, tym w końcu odblokowujemy każdą z dostępnych postaci. Dodatkowo z czasem pojawiają się też gambity, czyli takie wyzwania, które no to opcjonalne jakby wyzwania do wykonania w trakcie meczu. Jeżeli nam się uda, to dostaniemy więcej nagród, czyli na przykład zabij dwóch wrogów koktajlem Mołotowa albo coś w tym stylu. No ale są też mody. Mody to są elementy, które mogą nam ułatwiać albo utrudniać rozgrywkę. Na przykład, nie wiem, może, może być mod aktywny w danej misji, że jeżeli zabijemy kogoś po cichu, to potem szybciej się poruszamy, ale może być też taki mod, że wrogowie są niewidzialni i walczcie sobie z niewidzialnymi klikerami. Powodzenia!
I miłych koszmarów później. Więc jest tu fajnie urozmaicone to wszystko, ta rozgrywka jest fajnie po prostu zaprojektowana jako taki szybki trybik do pogrania sobie, więc mi się to naprawdę spodobało. No i oczywiście kwestia tego, że ja lubię ten, ten gameplay, ten typ gameplayu. Robiłem zresztą filmik o The Last of Us Factions, że tęsknię za tym stylem gameplayu i trochę szkoda, że nie dodali właśnie trybu Factions. Wolałbym zdecydowanie Factions do The Last of Us dwa niż coś takiego, ale hej, no naprawdę i tak się gra przyjemnie. Jeżeli lubicie gameplay właśnie w stylu The Last of Us, jeżeli podoba wam się gameplayowo ta gra, bo wiem, że to też jest kontrowersyjne, niektórzy nie lubią tego takiego trochę ociężałego gameplayu, takiego trochę no nie do końca precyzyjnego celowania, wiecie, o co mi chodzi, no to wam się to nie spodoba pewnie, ale jeżeli lubiliście The Last of Us, to właśnie no naprawdę tutaj moim zdaniem warto spróbować. Wiedziałem, że to będzie ciekawy tryb, ale nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że wciągnie mnie aż tak, jak mnie wciągnął, także dajcie znać, co wy sądzicie o trybie bez powrotu, jeżeli mieliście już okazję go sprawdzić, a to by było na tyle ode mnie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.